Siema, witam Was na kanale Odkrywca Żbik. Dzisiaj mamy pierwsze w tym roku spotkanie w terenie naszego stowarzyszenia Batory z Braniewa. Już się ludzie rozchodzą. Było takie omówienie spraw bieżących z naszego stowarzyszenia. Zaraz Wam pokażę, bo ludzie już rozchodzą się na kierunki. O, tam już sporo osób. Tutaj jest część też stowarzyszenia. Jest Daruś, jest Adaś z PGP. Także jest fajnie. Mówię, ciśnienie jest. Ciśnienie jest. To ja ciebie mogę nakręcić. No, jest Marcin. Także zobaczy.
To jest ten, co zawsze Żbika i Adasia troluje, nie?
No tak. <laughs> Siema, siema. Daruś, uważaj, bo cię rozjadą. O, jest i Daruś, żeby nie było. No, ostatnio nie dojechał. No, a dzisiaj jesteśmy i kopiemy. Co wyjdzie, to będziemy pokazywać na bieżąco. Ja się tam przejdę pewnie po ludziach i będziemy pokazywać znajdy nasze. Ludzi jest.
Dla jakiej to telewizji?
Tak, trwam. <laughs> Dobra, ruszamy w teren i mówię, będziemy na łączach już niebawem. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, hej. Jeszcze raz, prezes.
No bo zagłusza mnie. Witam szanowne panie i panów na spotkaniu pierwszym w naszym w tym roku. Na naszym tak jakby dziewiczym terenie. Tutaj nigdy nie kopaliśmy zbiorowo. No generalnie mało tu osób chodziło od nas. To co jak zawsze na takim rozpoczęciu mówię i przestrzegam. Jeżeli cokolwiek znajdziecie rozrywkowego, to uważać przed tym, nie grzebać, zaznaczyć, zrobić zdjęcie ze współrzędnymi, zgłosimy to do odpowiednich służb.
15 maja zapraszam do Biebrzy, do Grudziądza. Będzie sprzątanie tam. Będziemy tam nurkować, można będzie rzucać neodymami, no i generalnie śmieci będziemy zbierać. Nocleg będzie jakiś tam zabezpieczony. Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Hauptmann, gdzie jest nasz Hauptmann?
Jeszcze nie wiem, czy wiosną teraz ruszymy w Zambrowie albo jesienią, też zapraszam. A tam mamy zezwolenia i będziemy szukali szczątków tygrysa. Znaczy myśmy już część tam wyciągnęli.
Generalnie będą dwa wyjazdy ciekawe, ale jest jeszcze trzeci. Gdzie ten Hauptmann nasz ten? Gdzie on uciekł?
Już w tej chwili się mielą papiery, żeby prowadzić poszukiwania na terenie dawnego lotniska w Sępopolu.
Drugiego jest planowane rzucanie magnesami, czyszczenie rzeki Łyna. Oczywiście mam nadzieję, że takiego prądu nie będzie jak ostatnio.
Tak, zaje.
I drugiego jest właśnie trzeciego dokładnie jest wyjście w teren. Będzie możliwość noclegu, będą to i toje, będzie strefa zabezpieczona. Urząd Miasta Gminy Sępopol się postara, żeby był odpowiedni prowiant, także będzie się można pogościć i miło spędzić sobie czas.
Powiem wam, że w tamtym roku byliśmy, czapeczkę zostawiłem, nie wiem, czy może odzyskam. <laughs> Było dobrze, było fajnie, był wysoki poziom wody, ale se porzucaliśmy, pobawiliśmy się,
Bociana przywieźli.
<laughs> Było dosyć dobrze. O, no i także że polecam tam, fajna impreza zorganizowana. Tym bardziej, że tak, bardzo miło zostaliśmy przyjęci przez panią burmistrz.
W ogóle bardzo miło, żeśmy zostali przyjęci.
To bardzo rzadko się zdarza, żeby organy samorządowe w ten sposób podeszły do poszukiwaczy. To mogą się nasze miasto się może dobrze sporo nauczyć. W wodzie są do nabycia kubki. Osoby, które się zapisały do stowarzyszenia, a nie otrzymały jeszcze plakietki i kamzelki,
Dostaną kubek.
dostaną ten zestaw startowy. Ja nic o tym nie wiem, nie?
Adaś też nie.
Ja też nie wiem.
Następca Makro, Nokty Makro, Legend, leciutki. Powiem wam, tak, leciutki.
Przede wszystkim jest multiczęstotliwościowy.
Powiem wam, czy dobry. No tradycyjnie każdego wykrywacza trzeba się uczyć przynajmniej rok czasu, tak?
No gdzie? Jest tak prosty w obsłudze, że...
Jak Adaś
Prawda. <laughs> Podsumowałeś to wszystko elegancko.
W standardzie jest ta karbonowka już teraz?
Słucham?
W standardzie jest ta karbonówka?
W standardzie, tak. Są dwie wersje. Jedna wersja jest właśnie tak jak tutaj widać, sam wykrywacz i słuchawki chyba za 3600 i ta droższa wersja 4 z groszem. Do tego dochodzi jeszcze tam bak bateryjny i tam jakieś tam gadżety jeszcze, nie?
I jeszcze cewka na drugą rękę.
I nie, cewka chyba mniejsza.
Nie, no
No i właśnie drugie podłączenie na drugą.
Jeszcze ich nie ma w sprzedaży tej wersji.
Tradycyjnie multi to działa znacznie.
Mnie by było nie stać.
Multiczęstotliwościowiec, wodoodporny sprzęt. Także no...
Ma dwa programy na plażę.
Przede wszystkim na plaży, nie?
Tak, tak. Generalnie na drobnicę, ja uważam.
Fajny, szybki, bardzo fajne dźwięki. To już nie jest to, co Simplex i te inne sprzęty.
Zobaczymy.
To jest kopia, mówię, Equinoxa. Ja już się nim trochę pobawiłem.
Prezes się nie wstydzi, powie, że chce taki na stowarzyszenie.
I jak na razie jestem
To chcieli.
mile zaskoczony.
Chcecie, możemy kupić na stowarzyszenie, ale będziecie się go uczyć. Właśnie.
30% upustu to niech daje.
No, ile?
30%.
Ale ty ukrywasz. No daj coś.
Używany to tak jak samochód, kurde.
No, daj coś. Czekaj, czekaj.
Używany to...
Puszka!
Patrz, puszka. Pusta.
Nie puszcza!
I puszka.
Z fasolą.
Za solą?
No.
Gdzie puszcza?
A, to korona tak świeciła.
A to korona.
Ty, dobry jest jak papierkowe chwyta.
Dobra. A słuchajcie.
Kto chce zobaczyć, to może podejść go, rzucić sobie,
Ale tylko w puszce papierkowej.
Tak.
Te rzeczy, o których mówiliśmy o wyjazdach, będą ogłoszone na stronach, tak?
pomacać.
Andrzej napisze o tym wyjeździe do Zambrowa i na czołg. Tutaj kolega wrzuci.
O, albo mnie się wydaje, albo jakiś guziczek wleciał, ale porośnięty. To chyba guzik jest, wiecie? Chyba jo. Albo jakiś... Nie no, kapselek nie. Wygląda mi to na jakiś guziczek. Mhm. No to mamy pierwszy fancior. Wklepałem ustawienia do gausika od chłopaków Stop Digging. Zobaczymy, co oni tam, co te ustawienia ich dają. Chodzimy na tej wyższej częstotliwości, nie wiem, kto tam ma gausiora. Wyciszyłem żelazo, zobaczymy, jak to tam będzie się sprawowało tutaj. I pierwszy raz chodzę na tej 48 kHz częstotliwości. To zobaczymy, co wyjdzie. Coś tu mamy. Sygnał dosyć porządny. Haha, ja już wiem. Mamy, a nie bez głowy, nie bez podstawy, ale mamy żołnierzyka. Strzelec chyba. Klęczy. Chyba jo. Ha, widzicie? Coś tam wychodzi. Elegancko. Patrzcie, co tu leży. A dzisiaj rozmawiałem przed rozpoczęciem poszukiwań. Mówiłem do Dara i Janusza, że coś fenole ostatnio z miedzią niklu nie wychodzą. Z kłosikiem. Ile tu mamy? Dyszka. Dyszka, mennica, nie wiem jaka. Kurde, jaki zabrudzony. O, mennica A. Może widzicie? Widać czy nie widać? Ledwo widoczna. Z 1930.
Kurde. Pierwszy raz taki zajechany, kurde. Wiesz, to widzicie, lekko się przetrze i jak złotko. Ale jest. <laughs> Fenolek. Tymczasem. I znowu coś tam wpadło. O! Ha. Klamereczka. Klamereczka. O. No i elegancko. Lecimy dalej. Coś nam dzwoni na 73. Łap. Zróbmy tak. A co to? Aha. Moje lubiene. Patrzcie. <laughs> Naparstek. Może zróbmy tak, o. He, elegancko. Nie będę go skrobał, bo może pęknąć. Ale calutki. He. No to coś tu jest. A mówili, że tutaj słabizna będzie. Ale żadnej łuski jeszcze nie ma. Dobra, lecimy. Kurde, chyba wszyscy sobie gdzieś pojechali. Bo wokół nikogo nie ma, a tyle osób było. A my mamy pierwszą łuskę od Pepeszy. Dobra, lecimy dalej. Kurde, taka dziwna sprawa, bo dwa dołki obok siebie i coś takiego. A, dobra. To jest jakieś przyłącze? Gniazdo jakieś. Ale kurde. O, porusza się. Ale co to mogło być? I drugie to samo. Kurde, jakieś urządzenie utajniające. To no dziwna sprawa. Bo tutaj nigdzie to się nie wyciąga. No tak jakby gdzieś miało to wejść. Ciort wie. Tu wyjścia żadnego nie ma. Oj, na kabelek. Chyba że tu jakiś programator był, kurde. A, B, C, G, F, E, D. A na środku H. No nie wiem, zobaczymy, co chłopaki powiedzą. Ciekawa sprawa. Kolega coś znalazł.
Ty, no jest jakiś.
Od spadochronu jakiegoś może, co? Bo to takie...
Nie no, za delikatny, wiesz.
No właśnie myślałem, że...
Cywilny coś tam, wiesz, klamer, ale klamerka jest, jakiś pasek, nie?
Tak?
Tak mi się wydaje, nie? No patrz, jaka ciekawostka, trzy sztuki takie wyszły.
Właśnie...
Co to kurde może być?
O. No kurwa, na pewno gniazda jakieś, nie?
No tak, ale nie ma wyjścia na kabel żaden. Tak jakby jakiś programator był.
No, bo tu kręcisz, nie?
No. Jakby to radiostacja, jakieś filgady czy coś tam, ale kiedyś nie wiem, czy takie coś było.
A, B, C, D, E.
Nie wiem, co to jest.
A, B, C, D, E, F, G. No.
Może jakiś programatorek.
Szyfrem napierdalałeś.
<laughs> Ciort wie, nie? Śmieszna rzecz.
Fajnie.
A tak to ogólnie złomu dużo, ja też.
Złom. Złom i 5 zł z PRL.
Też dużo. O, ile ludzi się kurde pojawiło nagle. No ale cienko.
Cienko.
Naprawdę.
Pusto.
Dobra, lecimy dalej. Powiem wam, cienizna. Tutaj dużo odłamków stalowych, mało kolorku. Jeszcze mi w plecaku browarek tyle złomu natachałem, że mi browarek strzelił. Mówię, co mi tak mokro w plecy się <laughs> robi? A teraz chyba klamereczka albo łódka, zaraz wam pokażę, bo sam jeszcze nie wiem, co to jest. Ja, jakieś klamereczka. O, coś takiego. Ale od czego? To nie mam pojęcia. Czy od jakiejś torby, czy coś w tym stylu. Niedługo kończymy, ludzie się schodzą, już niektórzy pojechali też. Ma być ognisko. Podobno. O, mamy kawałek dzwonka. Szkoda, nigdy nie znalazłem całego. Zawsze rozbite. No trudno. Już się zajeździłem. Kurde, ale się nakopałem. Złomostwa trochę przytargaliśmy. Później wam pokażę. Chyba że się chłopaki zawiną. Ale coś tam powinno być do pokazania jeszcze. Nie tylko u mnie. O, jeszcze druga część. <laughs> Zaraz go skompletuję i poskładam. I będę miał cały. <laughs> O, jest trójeczka. <clears throat> Szukamy jeszcze, może coś tam w ziemi siedzi. Szkoda, że rozbite, kurde, bo by był ładny. Prawda? Mówiłem, prawie cały. <laughs> Musiało coś go rozjechać, bo znaleźliśmy teraz górną część. Tutaj, gdzie się go zawieszało. Taki mały kawałek. No i te dwa elementy.
Jak to było? Tak było? Nie. O, tak było. Jeszcze poszperam, może wyjdzie coś. No ale nie zmienia to faktu, że jest potłuczony. Coś go pewnie rozjechało. Szkoda. Patrz jaki fart. <laughs> Fenolek. I to moje ulubione. Tym razem piątka z kłosikiem. Zajebiste. Też mennica A. Rok 24. Kurde, jakieś one takie nie doczytam. No nie doczytam bez. A pewnie 1920. No nie wiem. Akurat tak jakiś grynszpan na niej siedzi. Aż dziwne, że takie tu wychodzą. Zobaczcie, tylko się przetrze lekko i świecą się jak złotko. No ale ma taki grynszpan. Fajne monetki. Dobra. Idę już, to skończę, kurde. Złaziłem się. Kurde, jaki tyci guziczek na sam koniec wpadł. <laughs> Ale cinizna, myślałem, że coś tu fajniejszego będzie wyłaziło. No ale co zrobić. Ważne, że łeb przewietrzony. Można było się spotkać. Idziemy zobaczyć, bo kurde, coś tam patrzy, za dużo osób je. Trzaskają drzwi od samochodów. Może się zwijają, będę zaraz sam. Mam nadzieję, że mi Daro nie spłynił. Szukamy, jest coś zielonego. Może jakiś guziczek? O, jest coś. Jakiś cycuch jest. Ale co to? Może guzik był. O, coś takiego. O, jest ekipa. Już wykruszyła się, kurde.
Ja to na parsek nie.
Niektórzy pojechali na osiemnastkę.
Ta.
Kiedyś powiedział, że jedzie na osiemnastkę do córki, ale nie chciał wziąć ekipy.
U mnie co, na parstek? Ta, to dziwne jest, kurczę.
No ja nie wiem, jak on to robi.
O.
Nie no.
Wpadły dwa z kłosem. Fenolek to nie wiem, co to jest, kurde. Chłopaki też nie wiedzą.
To z całego dnia masz wszystkich, to musisz mi dać.
To jest chyba... Nie wiem.
Od 150.
Nie wiem.
O, kawałek tego żołnierzyka.
Nie wiem, ale się wypowiem.
No, a tego dzwonka to tyle elementów wpadło.
No i przyczepa złomu.
No, zaraz pokażemy złom.
Złota zatargałeś.
O, ognicho jest.
No, podkowa ładna.
A gdzie jest Daro?
O kurde, jest zginął ty. No on może Daro jest na tym, może Daro jest na tym.
No. O, jeszcze taka podkowa. Albo stara, albo z bagienek po prostu, tak jak ten prezes
Nie, no jak?
Nie,
mówił.
Z tobą Daro przyjechał?
stara, stara, zawsze robię.
A to nie kurwa mój Passat?
No, ale może być też na podmokłe tereny, nie? Żeby się nie zapadały, bo też robili takie, nie?
Tak.
Też
Placki.
Trzeba ją oczyścić.
Ty, ale to stara jest.
oczyścisz, ale zobacz, podkowiaki, nie, poczekaj, nie, raczej nie, zobaczcie.
Mała jest stara chyba, co? Zależy od hesli, musicie po heslach zobaczyć.
Nie, nie ma hesji, bo
Ale stara podkowa.
No Andrzej, nie każda wielka podkowa takiej
No, nowa nie jest.
Ja wiem, ale...
grubości jest stara. Musisz zobaczyć, oczyścić ją i...
Ale one były na końcu płaskie, nie miały tego, tak jak tych stopek, te średniowieczne, one były płaskie
Tak, dobrze mówisz, no.
No.
całkiem, do końca samego.
Musisz je zobaczyć i będziesz wiedział.
Dobra, idziemy złom pokazać.
Dobra, idziemy złoma, obejrzymy.
Ale lipa. <laughs> Złomu dużo wyszło. Nikt ciekawego nic nie znalazł. Jakiś guzik radziecki, ale to nie na topie, to nawet nie będę pokazywał. Idę do Andrzeja, bo złomu natargaj sam złom, kurde. Ale się przyda, bo w cenie. I na co to idzie, Andrzeju? Na co złom? A, na dom dziecka. No jak zawsze. Bo my wspieramy dom dziecka. A już schowałeś ten, co ja tutaj położyłem? Bo jakieś łańcuchy takie, patrzcie. Co? Chociaż posprzątany las trochę, co?
No na pewno.
Tu jaki odlew taki wielki ktoś przytachał. Jakieś garki.
Skubi.
O, kak felgi, to jest pierścień. Jakieś pręty, a tu... Kurde, jaki ten.
Co? A jakiś napinacz naciąg był, wiesz?
Jo, ale jaki długi.
No i trochę rozrywkowy.
Jo, to ono nie jest stara, ta podkowa.
Nie, też tak myślałem, bo ono...
No, ja mówię, one z tego, te... Nie miały takiego, kurde, tu zakończenia na pewno.
Placery takie.
Ja. O, jeszcze nóż jest.
Ty, no jest trochę.
Trochę będzie, co?
No. A po złoty 20. Albo złoty 40.
5... Słyszałem, że lepiej, to chyba w Braniewie taki tani. No.
Lepiej?
No złot, podobno po złote 90 ma być.
A, ma być. <laughs> Nie wiem.
To poczekaj trochę.
Poczekamy trochę.
<laughs> Nie no jest trochę, ile? Z 50 więcej.
No z 50 kilo to na pewno będzie.
No parę puszek.
Cała kastra, no.
No a mnie najbardziej boli, że włożyłem złom do plecaka i mi się piwo przebiło i całe plecy mam zalane. Mówię, kurde, szczam czy co i nie czuję? <laughs> O, bluza. Bluza schnie. Czekam na Dara. No, chłopaki tam sobie. Chłopaki sobie tam kiełbaski. No fajnie, że tego, że się udało spotkać. No szkoda, że nic nie wyszło takiego ciekawego. Chyba najfajniejsze fanty to były u mnie, bo nikt nie miał monety. Nie, jakiś PRL jeden był. Adaś się zawinął, jak zwykle.
Szybko spierdzielili. A Daruś mi zaginął. On też jak gdzieś siądzie, to pewnie gdzieś okop ze złomem trafił i siedzi, wybiera. No ale nie będę mu szczęścia odbierał. <laughs> Dobra. Ja się z wami żegnam i do następnego. Trzymajcie się, pozdro. Ale nie w zwolnionym tempie. O, mamy koninę. Że kolega ma. O, zmazał się ty, podrabianiec. Pa, pies wyszedł.
Jeszcze lej, polej, lej, lej, lej.
No i możliwe, że to od kompletu.
Ty, taka podobna Daro, co tobie z tego, nie?
Polej tą też trochę.
Pokażę prezesu.
A ta, kuń, widzisz?
O, od razu wygląda.
No.
No.
Prezencja.
Ty, Daro, to nie jest taka sama, co tobie zrobiłem?
No i za komplet.
Chyba tak. Tą, co pokazywałeś w ramce.
No. Tą w ramie, co masz.
No ładnie, ładnie.
A co to jest?
Listonosz powiedział, że konina. Ja myślałem, że psia obroża jakaś.
Ta. I taka łuska, pokaż. Nikt jej takiej nie widział.
Nie, ale to jeszcze coś mam.
Pokaż, bo nikt takiej nie widział.
Rornetkę zobacz.
Patrzcie, ludzie. Nikt takiej nie widział. Od Mosina.
Ktoś zarobił.
I to patrz jakie.
Co? Może puste. Chcesz trochę? A co to?
Widzisz?
Czekaj,
O, okular.
Lornetka.
jeszcze coś.
Jo.
Jedna część, druga. Jeszcze paski od niej były i złomu przy niej. Ale chyba jeden tylko okular był. Bo jeszcze jest ta śruba. O, widzisz?
O, jest klamerka, jest.
Zepsułeś.
Łącząca te obydwa okulary.
A ja mam tego, dwa fenole z kłosem, hehe.
A ja też mam tego. A ja 50 znalazłem.
10 i...
O, zobacz, to jeszcze było ze skórą, patrz.
A meliniowe.
I organkę całą znalazłem, całą część.
A zagraj. Jak cała.
Zobacz.
Ta, a
<laughs> Abu, abu.
zabezpieczenie.
Widzisz, nie, to była skóra.
A nie, śruba.
No.
No.
Konina, nie?
To tyle wyszło jeszcze.
Nie, czekaj, złom wyłożę jeszcze.
Sama pani coś, nie wiadomo co.
O, proszę bardzo.
To widziałeś ile Andrzej? Kurde, cały ten.
Tu proszę, proszę pokazać do kamery, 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 to i tam, nie wiadomo co.
Całą terenówę. Co?
Ze skórą, skórzone było, nie?
A tutaj?
Tu, tam.
Ju!
Ej, takie o.
A co to jest?
Nie wiem.
Ciężko powiedzieć.
Gdzieś doczepione czegoś, kurde.
To macie jeszcze biżuterię. <laughs>
Na zawiasach jak? Może jakaś tego.
Nie, to było na skórze.
To skóra była i tu.
Tak?
To było na skórze i tu były po prostu...
A, bo tu przechodziła pewnie pasek w środku.
Nie, to było na dużej płaskiej.
A, nabite?
No i tutaj też.
Na dużej płaskiej skórze nabite.
I tu też było obok.
A to obok było na czymś takim samym. Wycięcia w skórze wchodziło to i było
Nie wiem.
To my poszliśmy nie tam, gdzie trzeba po prostu.
zakontrowane.
Tylko czego to jest?
Ja. No do czegoś, no. O.
Straszna biżuteria.
Mm.
WoW. A to nie jest tej?
Broszka. Resztki z broszki.
Nie, to jest tej angielskiej królowej, Elżbiety. Ona nosi takie.
To nie ta się broszka, ta broszka, tylko ta broszka, nie?
Ja, broszka. Bo stara broszka.
Który jest też Żbiku rok?
8-9.
A tu 8-6 gołąb był.
O, no to starszy.
Ale chyba że odwrócisz go tak, to on będzie 8-9.
Pewnie, ale on już nie żyje.
A ty żyjesz!
A ja jeszcze trochę.
To kto?
Oj, na wagę też jest, kurwa. O.
Ale już pojechał.
Zgubiłeś?
Nie jeszcze.
W tym wieku to już wiesz. U siebie gdzieś to sprzedać.
No. Pa, odpadł mu.
A wiesz, ile walił razy o drzewo?
Jednorożec.
O, zobacz, ile metalu tu jest.
No.
To chyba nie ma co, nie?
Całe 50 groszy.
Ale 50 fenigów znalazł.
A ja znalazłem 30. Słucham? Już? To taka broszka, patrzcie. Tutaj są palmy. To jak mówiłeś?
Chyba że powierzchniowo.
Obelisk. Tu jest sfinks. Piramida.
Skrzydełka.
Skrzydła jakieś, kurde. Ty no, ciekawa, nie?
Nie, jak już się nachyliło w środku, kurna.
Niby tandetnie wygląda, ale ciekawe.
Szkiełko, nie?
O? To nie jest tak źle.
Obróć jeszcze raz.
To tego kolegi, tak?
Widziałem nóż w jego wykonaniu.
O, może sobie wziąć.
Do brody?
Zobacz, ile złomu nakopał.
Barber.
A czesałeś brodę?
Z gwoździa kolejowego.
Tak? A ja jajka wcześniej.
Parę wyciąga.
Bo chodziło o to,
Złom.
Ja jajka rozczesuję.
To twój złom? O, to klucz?
No nie, on by ten.
To ostatni przychodzi, ten złom ma.
Zobacz jaki.
A, no kuto.
Nie kuta, to jest dłuto, nie
Stare.
Tak zwany
kuta.
Kuta.
kutas. Nigdy się nie zagnie.
Tak.
Breloczek do kluczy.
Tak.
Rzymski.
O, ceramiczki kawałek fajny. Gdzieś od pieca, kurna. A.
Jakieś kwiatki?
Jakaś róża, róża, tulipan.
Tak.
Nie.
Tulipan.
Tak, krew od razu.
Krew od razu, no.
No.
Grena, grom.
Dobra. Kończamy.